FIFA 21 wyszła już jakieś 2 miesiące temu, tak więc miałem dosyć dużo czasu, żeby dobrze jej się przyjrzeć. No i muszę powiedzieć, że jest lepiej, niż myślałem, że będzie. Dokładnie mówiąc, to jest najlepsza FIFA od czasu FIFA 17. Czy jest to imponujące, to już zależy, jak na to spojrzymy, no bo to jest tak jak być najlepszym w szkole specjalnej. No ale trzeba powiedzieć, że w tym roku jednak EA Games próbowało coś zmienić w tej grze, która była przez te wszystkie lata tak naprawdę parodią piłki nożnej. Zacznijmy od obrony, bo tutaj zmieniło się naprawdę dużo. Przede wszystkim jest ona znacznie bardziej manualna, w takim sensie, że trzeba samemu przejąć kontrolę nad zawodnikiem, bo inaczej on niewiele będzie robił na boisku. Na przykład zobaczcie sobie na to, jak zachowują się defensywni pomocnicy. Tak długo jak sami nimi nie sterujemy, to oni będą stali przed polem karnym jak taka kupa gówna i po prostu będą patrzeć się na piłkę. Oczywiście można się pokusić o stwierdzenie, że to jest trochę za dużo, że można sterować tylko jednym zawodnikiem naraz i jednak ta sztuczna inteligencja coś powinna robić, ale osobiście to, jak to aktualnie wygląda, no podoba mi się. Tak samo wygląda kwestia krycia biegów. Jeśli ktoś nie kryje biegów za obronę, no to bardzo łatwo można tam wrzucić piłkę, no i mieć akcję sam na sam z bramkarzem. Jest natomiast jeden aspekt obrony, który jest totalnym zaprzeczeniem tej manualności i są to bloki, które potrafią wykonać zawodnicy sterowani przez sztuczną inteligencję. One są po prostu nadludzkie. To wygląda tak, że w momencie, w którym but zawodnika dotknie piłki, to obrońca już wie dokładnie, gdzie ta piłka poleci i w jaki sposób ją zablokować. Oczywiście to wygląda tylko tak w wypadku automatycznych bloków, bo jeśli chcemy zablokować jakiś strzał manualnie, no to już tak dobrze nie ma. Podam wam kilka przykładów. Tutaj mój zawodnik podnosi nogę, żeby przypadkiem nie zablokować tego podania. Tutaj tak samo. Tutaj obrońca sterowany przez mojego przeciwnika dosłownie zatrzymuje się przed piłką. Jestem pewien, że gdyby on nie przełączył się na tego zawodnika, no to by tą piłkę przejął, no bo sztuczna inteligencja po prostu lepiej reaguje na tę sytuację, niż kiedy to my sterujemy zawodnikami. No i to jest tak naprawdę największy problem z obroną w FIFA 21, czyli to, że manualna obrona jest totalnie nieprzewidywalna. Nie można na niej polegać, nie można przewidzieć, czy przyjmiemy piłkę, czy nie przyjmiemy. Pokażę wam kilka przykładów. Tutaj próbuję zablokować podanie, ale mój zawodnik zamiast tego przypuszcza piłkę. Tutaj tak samo. Tutaj też tak samo. No a tutaj mój przeciwnik próbował przejąć piłkę, no i uważam, że powinien przejąć tą piłkę, ale zamiast tego gra uznała, że ona powinna przelecieć mu między nogami, a potem w tym samym meczu zrobiła to ponownie. Tak samo sytuacja wygląda, jeśli chodzi o wślizgi. One na pewno są lepsze niż w poprzedniej Fifie, to znaczy zawodnik zachowuje się tak, jakby faktycznie chciał przejąć piłkę, a nie tylko wywalić się na dupę na ziemię. No ale dalej to jest totolotek, to czy odbierzemy piłkę czy nie, to jest bardziej kwestia szczęścia niż skilla.
Ale też wiecie, no nie będę tutaj hejtował wślizgów, bo tak naprawdę to jest jedyna możliwość obrony przed tym gównem, które teraz widzicie na ekranie, a jest zabójczo efektywne w tej Fifie. Jeśli chodzi o bramkarzy, no to są oni totalnie nieobliczalni. Czasami miałem wrażenie, że faktycznie między słupkami mojej bramki stoi Manuel Neuer, no a potem jednak gra uświadomiła mi, że nie. EA Games obiecywało, że w czasie ataku zawodnicy będą poruszać się w sposób inteligentny, a nie jak to było w poprzedniej Fifie, gdzie po prostu lecieli na pałę do przodu. Częściowo da się to zauważyć, czasami faktycznie zawodnicy poruszają się w inteligentny sposób i starają się udać w miejsce, gdzie będą przydatni, no ale równie często zachowują się oni jak totalni debile, na przykład tutaj Dybala, który według statystyk powinien świetnie ustawiać się w ataku. Tutaj leci na pałę, nie umie zatrzymać się przed linią spalonego, no i spierdolił mi stuprocentową akcję. Szczęśliwie w tej Fifie zostały dodane dwie mechaniki, które trochę pomagają w tej kwestii. W poprzednich Fifach mogliśmy tylko powiedzieć zawodnikowi, żeby albo pobiegł do przodu, albo podszedł bliżej do piłki. Natomiast tutaj możemy wyznaczyć kierunek biegu. W tym celu wciskamy LB i szybko wychylamy prawą gałkę analogową w tym kierunku, w którym chcemy, żeby pobiegł. Jakby tego było mało, to dodano nawet możliwość całkowicie manualnej kontroli zawodnika bez piłki. To wygląda tak, że wciskamy obie gałki analogowe na padzie, wtedy nad głową zawodnika pojawia się taki znaczek i możemy go przełączyć na dowolnego innego zawodnika bez piłki. I wtedy jak się przełączymy, to tymczasowo komputer będzie sterował tym zawodnikiem przy piłce, a my możemy tym drugim przemieścić się tam, gdzie chcemy, no i na przykład poprosić o podanie. Ta mechanika jest dosyć dziwna, no i przynajmniej mi było trudno się tego nauczyć, ale powiem wam, że polecam, bo to naprawdę otwiera dużo różnych możliwości w ataku. No i tak naprawdę to jest jedyna alternatywa dla tej upośledzonej sztucznej inteligencji. Podoba mi się to, że w FIFA 21 możemy atakować w taki sposób, w jaki chcemy. Oczywiście ta najpopularniejsza metoda ataku to jest po prostu spamowanie wrzutek za obronę. To wynika z tego, że tutaj szybcy zawodnicy faktycznie są szybcy, no i obrońcy mają problem z ich dogonieniem. Ale to nie jest tak, że trzeba grać w taki sposób. Dośrodkowania też działają dobrze, są dosyć celne, zawodnicy nie mają problemu, żeby oddać strzał z pierwszej piłki. Główki działają, co w poprzedniej Fifie to strzelenie główki to graniczyło z cudem. Tutaj nie jest jakimś wielkim problemem, ale też nie jest jakoś przesadnie przekokszone. Gole z dystansu także są możliwe do strzelenia, co jest przydatne, jeśli w polu karnym jest dużo zawodników i nie ma za bardzo możliwości, żeby tam się dostać. No i ogólnie można powiedzieć, że strzelanie w tej Fifie jest dosyć efektywne. Jeśli jesteśmy w sytuacji, w której powinniśmy strzelić gola, to mamy dużą szansę na to, że tak się stanie. Oczywiście są czasami jakieś pudła, które nie powinny się zdarzyć, ale jest ich znacznie mniej niż w poprzednich odsłonach. No i uważam, że to jest dobrze. Uważam, że mecze, które kończą się wynikiem 3-2 albo 5-3, albo nie wiem, nawet mogę przegrać 5-0, byle jakieś gole były. Takie mecze są ciekawsze niż te 1-0, 0-0, gdzie jest obrona Częstochowy w każdym polu karnym, nikt nie może się przebić.
Bardzo podoba mi się w tej Fifie dribbling i tu nawet nie chodzi o sztuczki, elastiko, inne gówna, tylko o to, jak zwrotni są zawodnicy, o to, jak szybko możemy zmienić kierunek, w jakim się poruszamy. To szczególnie jest zauważalne, jeśli macie kogoś takiego jak Hazard czy Dembele, oni wtedy poruszają się jak w prawdziwym życiu, może nawet lepiej, ale nawet jeśli nie macie takich zawodników, to każdy zawodnik, który ma przyzwoite statystyki, kontroli piłki, driblingu, zwinności i tak dalej, jest w stanie się poruszać sprawnie. No a jeśli lubicie sztuczki, no to one także sprawują się całkiem nieźle. Na pewno nie są niezbędne do tego, żeby przeprowadzić atak, ale jeśli wiecie, kiedy użyć sztuczki, no to można z niej zrobić naprawdę niezły użytek. Niektóre możliwe, że są trochę zbyt efektywne, na przykład tęcza albo elastiko, ciężko się przed nimi broni, ale czy przesadzono, nie wiem. To jest kwestia dyskusyjna, ale zasadniczo sztuczki są chyba w takim miejscu, w jakim być powinny. Wprowadzono też taką zmianę, że jeśli spróbujemy wykonać sztuczkę zawodnikiem, który ma mniejszą ilość gwiazdek sztuczek niż ona wymaga, no to on i tak spróbuje ją wykonać. To nie będzie idealne, albo wykona ją wolniej, albo gdzieś tam piłka mu odskoczy, no ale przynajmniej spróbuje zrobić to, co chcieliśmy, żeby zrobił. Jeśli chodzi o podania, to one na ogół działają całkiem nieźle, to znaczy są celne, siła się zgadza, trafiają do tego, do kogo miały trafić, ale zauważyłem, że w tych najbardziej kluczowych momentach i w przypadku tak naprawdę najłatwiejszych podań, jakie mogą być, często coś idzie nie tak. Pokażę wam kilka przykładów. Tutaj podanie jest zbyt mocne, tutaj tak samo. Tutaj mój zawodnik wykonał podanie prostopadłe, mimo że kliknąłem przycisk zwykłego podania. No a tutaj podanie było niecelne, przez co sytuacja 2 na 1, która powinna być banalna, no stała się znacznie trudniejsza niż powinna. No i wreszcie przechodzimy do tego, co dobijało każdą poprzednią FIFA, czyli do opóźnień występujących w grze online. I tutaj też takie opóźnienia się zdarzają. Dla przykładu tutaj chciałem wykonać fake shota, ale zamiast tego mój zawodnik oddał strzał. Tutaj mój przeciwnik nie potrafił oddać strzału z pierwszej piłki. W tym meczu klikałem przycisk podania, gra miała to w dupie i dopiero jak zacząłem spamować ten przycisk podania, to zawodnik wykonał podanie. No ale prawda jest taka, że to jest coś, z czym spotkałem się kilka razy. Było kilka takich dni, gdzie odpaliłem FIFA i rozgrywka była okropna i po prostu dałem sobie spokój na ten dzień. No a tak poza tym grało się całkiem nieźle. Na koniec jeszcze kilka mniejszych spostrzeżeń. Ceny piłkarzy są zadziwiająco niskie, nie wiem czemu tak jest, ale to fajnie, no bo dosyć szybko możemy zbudować przyzwoity skład. Usunięto karty kondycji, to też jest świetna decyzja, no bo właściwie po co one komu były. W trybie pojedynczego meczu mamy możliwość przewijania czasu do tyłu i to jest świetny sposób na to, żeby wypróbować różne podejścia do tej samej sytuacji. Dodano też jakieś śmieci do ulepszenia stadionu, może komuś one się spodobają, ale ja osobiście mam je w dupie.
Na niektórych ustawieniach kamera jest źle wycentrowana, przez co górna część boiska jest ucięta. No i oczywiście tak samo jak w każdej poprzedniej FIFA sędziowie momentami są zjebani. Podsumowując, FIFA 21 jest daleka od ideału. Wiele rzeczy takich jak obrona, podania czy jakość połączenia sieciowego nie stoją na takim poziomie, jakiego powinno się oczekiwać po grze z takim budżetem, ale mimo wszystko muszę przyznać, że to jest pierwsza FIFA od czasu FIFA 17, w którą przez większość czasu grało mi się całkiem dobrze. Tak więc ode mnie 5 na 10.